Otworzysz to, Ferdziu?
Weź, otwórz mi.
Ty otwórz je sobie dalej. Ja ci otworzyłem tak już daleko. Otwórz.
Nie da się, kurwa.
Otwórz to. Słyszysz?
No.
Otworzysz czy nie?
Nie no, kurwa.
Czemu?
No bo kurwa tak.
Odkapslowałem ci.
Weź, otwórz mi, no.
To już masz odkapslowane. Słyszysz? Otwórz je dalej. No weź ręko, spróbuj.
Nie mogę, no kurwa.
Spróbuj. Spróbuj otworzyć. Spróbuj, no złap, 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 złap. złap. Otworzysz, dasz radę, dasz radę, otwórz.
O kurwa.
No spróbuj jeszcze raz, dasz radę.
Łukasz.
No otwórz to, otwórz to, otwórz, otwórz, otwórz. Dawaj, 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 uda się, uda się, uda się otworzyć.
Nie.
Łukasz.
No już biorę Wojtusia, czekaj, weź Wojtka.
Skończ, Łukasz.
Weź, otwórz mi.
O, tata się rodzicie.
No urwało się.
Kurwa.
Nie wiem.
A tu jest tata.
Wojtuś. Daj, trzymaj.
O.
Fryknij. Fryknij, Ferduś, to, to ci lepiej się zrobi. No, jeszcze łyczka, już będzie dobrze. Dobra. Kurwa, nie będzie dobrze, jak tobie tak chodzą ręce.
Jo, będzie dobrze.
No, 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 łykulka, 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 łykulka. Dobra, Ferdziu. Dzieciaku, już lepiej?
No.
Dać ci zastrzyk w dupę. Chcesz?
Zawsze ich ma.
No. No chcesz w dupę czy nie? No jak chcesz.
Łukaszek, za miesiąc.